Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na obiecaną recenzję głośników od Edifier. Jest to model R1100, konstrukcja o tyle ciekawa, że przede wszystkim bardzo niedroga, bo kupicie już je za niecałe 200 zł, a też dlatego tak ciekawa, że w tej cenie moim zdaniem te głośniki praktycznie nie mają konkurencji. Dlaczego? Zapraszam na test. Zanim przejdę do omówienia parametrów technicznych tych głośników, a później do całkowicie subiektywnego odczucia związanego z odsłuchem R1100, kilka słów na temat ich wykonania. Przede wszystkim mamy dwa głośniki, oczywiście prawy, lewy, kolumna prawa aktywna, lewa już nie. Całość wykonana jest z płyty MDF i tutaj chciałbym zaznaczyć również dbałość o szczegóły, bo zarówno prawa, jak i lewa kolumna oklejone są, jak widzicie, na czarno, czarną okleiną, wyraźnie odznaczone, ale takie detale jak chociażby tutaj zejście okleiny, są dopracowane praktycznie do perfekcji. Nie ma tutaj czego się dosłownie czepiać, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę cenę tych głośników. Same kolumny są stosunkowo nieduże i w miarę lekkie, bo ważą trochę ponad 4 kg. Mamy głośniki dwudrożne, głośnik nisko-średniotonowy oraz wysokotonowy i oczywiście na froncie umieszczony otwór bass reflex. Nie ma tutaj, jak widzicie, loga producenta, to jest tylko i wyłącznie na maskownicy, czarnej maskownicy, ale głośniki na tyle ładnie wyglądają, że moim zdaniem nie ma w zasadzie wstydu w tym, żeby używać je całkowicie bez maskownic. To są głośniki komputerowe, stosunkowo niedrogie i nie docierają do nas z pilotem. Edifier w zasadzie przyzwyczaił mnie do tego, że te głośniki, które podsyła, nieważne jakie by były, mają pilota. Ta konstrukcja nie ma, co mnie troszeczkę zadziwiło. Boki oczywiście jeden jak i drugi są całkowicie płaskie i jest to trochę dziwne, ponieważ w przypadku typowo komputerowych głośników, jakimi są R1100, najczęściej potencjometry włącznik, wyłącznik są z boku, tak żeby jeżeli siedzimy przy komputerze, tak aby był do nich łatwy dostęp. Tutaj o dziwo, ale zostały wszystkie te elementy przerzucone z tyłu głośnika. Na głośniku lewym, tu jest mniej do opowiadania, mamy tylko oznaczenie oraz oczywiście podpięcia do przewodu, który jest w zestawie, żeby te kolumny ze sobą razem połączyć. Co na panelu aktywnej kolumny, aktywnego głośnika? No przede wszystkim wyjście na głośnik lewy, mamy włącznik, wyłącznik głośników w postaci takiego najprostszego switcha. Mamy na stałe umieszczony przewód, klasyczny, dwużyłowy. Szkoda, że nie jest odpinany, to by mogło się przydać, zwłaszcza przy transporcie. Mamy również dwa wejścia oznaczone jako PC oraz AUX. To są obydwa wejścia analogowe na RCA złącze. Mamy takie przewody również w zestawie, jeden z dwa z RCA na mini jacka 3,5 mm.
a drugi RCA dwa razy i z drugiej strony dokładnie to samo, też RCA dwa razy. Czym one się różnią i dlaczego w ogóle zostało to rozróżnione? No przede wszystkim one różnią się tutaj mocą wejścia. W przypadku PC jest to ponad 700 mW, natomiast w przypadku wejścia AUX to jest tylko 550 mW. O co chodzi tak po ludzku, całkowicie laicko? W przypadku zasilania z wejścia AUX po prostu wymagany jest mocniejszy zasilacz. No i tyle całej tej teorii. W skrócie, w uproszczeniu. No i teraz jeszcze są dwa potencjometry. Jeden służy nam do regulacji głośności kolumn obydwu oczywiście, a drugi do regulacji natężenia tonów niskich. Niestety to, czego tutaj też zabrakło i do czego można się trochę przyczepić, to jest to, że jeżeli mamy już możliwość regulacji basu, no to fajnie również wyregulować sobie soprany. No tego niestety zabrakło, a taki duet najczęściej występuje. Moi drodzy, co do specyfikacji technicznej tych głośników. Zacznę od mocy. Te głośniki posiadają moc 21 W w RMS-ie. Uważam, że jak za kolumny do bliskiego odsłuchu, no, siedzimy najczęściej w odległości gdzieś powiedzmy 1,5 metra od głośników, to jest moc w zupełności wystarczająca. Pasmo przenoszenia, czyli drugi z takich ważniejszych elementów oceny, od 65 Hz do 20 kHz. I to by było w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o parametry techniczne. Jeżeli chcecie znać wielkość głośników, odsyłam Was tutaj do strony producenta, bo myślę, że w wideorecenzji nie ma co się zbytnio nad tym rozczulać. I kilka słów na temat moich wrażeń z użytkowania tych głośników oraz podsumowanie. Pamiętajcie oczywiście o tym, że moje odczucia związane z odsłuchem tych głośników są całkowicie subiektywne i nie każdy ma prawo się z tym zgodzić. Ale jednego jestem pewien. Każdy, kto słyszał głośniki Edifier, i nie mówię tutaj na przykład wystawie na chociażby PGA, gdzie również Edifier gości, bo tam nie da się ocenić głośników, będzie przyznawał mi rację, że pod względem jakości wykonania w zasadzie w każdym segmencie cenowym, w którym Edifier swoje produkty sprzedaje, absolutnie nie ma czego się wstydzić i są to zawsze głośniki, które są wykonane bardzo dobrze. Tak jest również w tym przypadku. Edifier R1100 wykonał z dbałością o szczegóły. Czy odbyło się to kosztem jakości dźwięku, mimo że mamy tutaj bardzo atrakcyjną cenę? Właśnie co mnie zaskoczyło nie do końca. Pamiętajcie, że 1100 należą również do serii głośników studyjnych. To przekłada się na pewną ich charakterystykę. Przede wszystkim dźwięk, który się wydobywa z tego typu kolumn, nie jest jakoś mocno podbarwiany, on nie jest przestrojony. Tutaj to się jak najbardziej potwierdza. Te głośniki przede wszystkim grają średnicą i górą, dlatego sprawdzą się w zasadzie we wszystkich rodzajach muzyki oraz zastosowaniach, takich, gdzie te efekty specjalne, w przypadku na przykład gier, filmów oraz muzyki, gdzie dominuje przede wszystkim bas, nie występuje. To jest bardzo proste, tak? Czyli tutaj żaden ostry dance, techno i tak dalej nie są domeną tych głośników. Jeżeli lubicie takie mocniejsze pierdyknięcie, no to jak najbardziej możecie czuć się troszeczkę nieusatysfakcjonowani. Natomiast jeżeli nie przekładacie dołu na całą resztę pasma i raczej szukacie czegoś wyważonego, no to tutaj R1100 jak najbardziej spełnią Wasze oczekiwania. Moje spełniły. Lubię tego typu brzmienie, choć nie powiem, w niektórych momentach w przypadku filmów, gier czasami dało się odczuć, że no, troszkę tego basu brakuje, ale też nie ma co się czarować. No, z głośników tej wielkości o mocy zaledwie 21 W, zaledwie albo aż 21 W, nie da się wycisnąć nie wiadomo ile. No i tutaj fizyka, ograniczenie robi swoje. Za to sam bas jest stosunkowo miękki, nie razi uszu, nawet jeżeli troszeczkę sobie ten potencjometr wyżej podkręcimy, no to wciąż nie ma dyskomfortu w słuchaniu. Natomiast nie ulega poprawie w zasadzie jakość tego dźwięku. I muzyka. Moi drodzy, czyli chyba najważniejsze i największe zarazem wyzwanie dla głośników. Tutaj większość modeli legnie przede wszystkim na muzyce klasycznej. Nie mówię, nie mylcie pojęć, muzyka klasyczna to nie do końca też jest muzyka poważna, to są inne pojęcia, no ale nieważne. W każdym bądź razie, że akurat R1100 nie testowałem na muzyce klasycznej, te głośniki były cały czas podpięte do komputera, a tutaj jeżeli słucham już klasyka, to na porządnych głośnikach z w miarę dobrym sprzętem, na tyle na ile mnie stać. Jeżeli chodzi o pozostałe gatunki, no to Edifier R1100 wypadają naprawdę bardzo dobrze. Przede wszystkim słyszymy całe pasmo. Można się, co niektórzy mogą się przyczepić do tych tonów niskich, że one no nie schodzą tak, jakbyśmy sobie tego chcieli, ale nie ma co też za dużo wymagać od głośników, no za raptem niecałe 200 zł, bo bez problemu je w tej kwocie kupicie. Cała reszta jak najbardziej ok, wokale dobrze wyseparowane, scena muzyczna jest szeroka, jesteśmy w stanie rozróżnić poszczególne instrumenty i to już nawet przy stosunkowo niewielkim poziomie głośności. I tutaj taka uwaga, te głośniki mają, te kolumny mają moc tylko 21 W w RMS-ie każda. To jest moc wystarczająca do stosunkowo bliskiego odsłuchu. Jeżeli siedziałem przy komputerze, to mam taką odległość, że jest powiedzmy 1,5 metra, tak? Maksymalnie do 2 metry, jak się na film troszeczkę odsunąłem. Ich moc jest w zupełności wystarczająca i odczucia moje związane z dźwiękiem w zasadzie tutaj były na bardzo, bardzo dobre po prostu, tak? Natomiast jeżeli oddalić się już gdzieś od tych głośników, no to w zasadzie nawet tak stosunkowo niewielkiego pokoju jak ten, w którym jestem, te głośniki nie są w stanie nagłośnić i tutaj już się nie ma co czarować, potrzebujecie większego, mocniejszego sprzętu. Jako głośniki komputerowe sprawdzą się wyśmienicie, a że to są głośniki komputerowe, to uważam, że Edifier R1100 w pełni zasługuje na to, aby Wam je zarekomendować, ponieważ uważam, że nie będziecie żałowali wydanych na te głośniki pieniędzy. Ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film się podobał, tradycyjnie łapka w górę, zostawcie komentarz, a my widzimy się w następnych filmach. Cześć, hej!